Ym, więc jesteśmy na wielkim placu budowy, tudzież na przyszłym miejscu koncertu Green Day'a, który jest jutro, a tu jest wszystko w proszku. Tam daleko widać barierki, przez które będziemy musieli przebiec, a w ogóle scena jest jakieś milion, milion kilometrów w dole. No i tu są, tu są krzesełka, ale wątpię, żeby dali nam je do siedzenia w kolejce.
dwa tysiące lat świetlnych stąd.
I w ogóle okolica jest cudowna. Po prostu plac budowy.
Może drugą stronę pokazać tam też, jak się budują.
Tak, tu się budują. Wiedeń jest w budowie. No i teraz zobaczymy scenę, do której będziemy musieli biec. Yy, tak, to to coś srebrne i to będzie taki dystans taki, no bardzo duży. O ile się nie zabijemy, to będzie dobrze.
To będzie najpiękniejszy, najpierwszy cel, że nie, nie zabić się.
No, pol... Tak, pierwszy cel to znaleźć wejście. W ogóle ciągle nie jesteśmy pewni. Proszę, to jest scena taka piękna. No. No i to tyle.